Dobry wieczór, Justyna Dobrosz-Oracz. Zapraszam na pytanie dnia, a moim Państwa gościem jest kandydat Koalicji Obywatelskiej do Parlamentu Europejskiego Bartłomiej Sienkiewicz, były minister kultury, ale także szef M S W I A. Bardzo witam serdecznie. Panie ministrze, w sprawie zatrzymania żołnierzy na granicy, pan też wietrzy polityczny spisek?
Nie, nie wietrzę spisku, natomiast uważam, że państwo to na pewno wyjaśni do, do dna. Dlatego pan premier zażądał wyjaśnień i od ministra sprawiedliwości, i od ministra obrony narodowej. Natomiast jest pewna sekwencja, w tym bardzo niepokojąca. Znaczy, ulubieni...
No bo ja słyszę, panie ministrze, o, w kuluarach od polityków władzy, że to jest jakaś pułapka zastawiona na rząd przez ziobrowych prokuratorów.
Tak, proszę bardzo. Ja nie wiem, czy to jest pułapka, natomiast ja stwierdzam fakty. Znaczy najpierw prokurator, który nadzorował to śledztwo, mówi, że nic o tym nie wie, a potem się znajduje dokument, który się potwierdza to, że wszystko w tym śledztwie musiał akceptować jako nadzorujący to śledztwo. Po drugie, pan prokurator Janeczek, który jest zresztą jednym z najbliższych współpracowników Zbigniewa Ziobry.
Prokurator, dodajmy Janeczek, współpracownik Zbigniewa Ziobry.
I to wygląda troszeczkę dziwnie i prawdę mówiąc, gdybym się bawił w teatr, w spiskowe teorie, to bym powiedział, że mamy do czynienia z jakimś podziemnym państwem pisowskim, które tutaj zaczyna pokazywać pazury.
Tylko ktoś dopuścił do tego, że jednak skuto żołnierzy jak przestępców.
I dlatego premier, to jest, to w ogóle jest niedopuszczalne i proszę, mam nadzieję, że to zostanie zbadane szczególnie starannie i ktoś, kto się dopuścił tego, no, powinien ponieść jakieś konsekwencje.
Czy to jest dopuszczalne?
To jest dla mnie oczywiste. Natomiast proszę pamiętać, że rozmawiamy w dniu, w którym umarł polski żołnierz dźgnięty przez bandytę i, i to nadaje dramatyzmowi tej całej sytuacji.
Jeszcze wrócimy do tego, panie ministrze, tematu. Na razie przerwamy rozmowę, będzie kontynuacja. Zapraszam na orędzie prezydenta Dudy.
Drodzy rodacy, szanowni państwo, dziesięć lat temu zostałem wybrany posłem do Parlamentu Europejskiego. Być może niewiele osób dziś już o tym pamięta, ale po wyborach w dwa tysiące czternastym roku miałem zaszczyt przez rok reprezentować Polskę i Polaków w Unii Europejskiej, walczyć w Brukseli o polskie interesy. Z bliska widziałem, jak ważne decyzje zapadają w Europarlamencie, jak wiele może zależeć od naszych reprezentantów i jak istotne jest to, żeby nasi przedstawiciele skutecznie i konsekwentnie zabiegali o polskie sprawy. W najbliższą niedzielę, dziewiątego czerwca, ponownie wybierzemy polskich posłów do Parlamentu Europejskiego. O tym, że to niezwykle ważne wybory, przekonujemy się każdego dnia. Pakt migracyjny czy Zielony Ład budzą obecnie olbrzymie emocje społeczne. Konsekwencje podejmowanych w Europarlamencie decyzji dotykają Polski, każdego z nas i będą dotykać jeszcze mocniej w przyszłości. Właśnie dlatego te wybory są tak istotne, bo to my, Polacy, możemy w tym właśnie dniu wskazać swoich przedstawicieli, którzy będą w naszym imieniu podejmowali najważniejsze decyzje. Dla Polski, ale i dla całej Europy.
Szanowni Państwo, drodzy rodacy, Europa znajduje się w kluczowym historycznym momencie. To najbliższe lata zdecydują, w jakim kierunku będzie podążać cała Unia Europejska. Czy będzie to, jak chcieli ojcowie założyciele wspólnoty, Europa ojczyzn, która szanuje historię, kulturę, tradycję i tożsamość poszczególnych państw członkowskich, czy też będzie to scentralizowane europejskie państwo, jak chcieliby tego brukselscy biurokraci, gdzie unijne traktaty będą zmieniane przez wielkich, a wpływ Polski na podejmowanie najważniejszych decyzji ograniczany. Jako Polak, jako polityk i jako prezydent zawsze byłem, jestem i będę za suwerenną Rzeczpospolitą, która sama decyduje o najważniejszych dla Polaków sprawach. W myśl zasady, że im silniejsza Polska w Europie, tym silniejsza będzie i Unia Europejska. dwadzieścia lat naszej obecności w Unii najlepiej to pokazało. Ten czas to wielki sukces Polski. To wielki sukces Polaków. Potrafiliśmy go znakomicie wykorzystać. Nasza ojczyzna niezwykle dynamicznie się rozwinęła. Nie tylko dogoniła, ale i przegoniła wiele unijnych krajów. Ale jesteśmy ambitnym narodem. Myślimy o przyszłości. Naszej, naszych dzieci i naszych wnuków. Za kolejne dwadzieścia lat Polska musi być jeszcze silniejsza, jeszcze bezpieczniejsza i jeszcze zamożniejsza. To właśnie jest kluczowe zadanie dla polskich władz, ale również dla naszych reprezentantów w Parlamencie Europejskim. Drodzy rodacy, szanowni państwo, kilka dni temu obchodziliśmy rocznicę pierwszych częściowo wolnych wyborów z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ta data przypomina nam wielką wartość polskiej demokracji. Przypomina o tym, że sami mamy decydować o polskich sprawach, że żadne decyzje nie powinny być nam narzucane. Ale o demokrację musimy zabiegać każdego dnia. Jest ona tym silniejsza, im większe jest zaangażowanie obywateli. Dlatego zawsze namawiam do głosowania w wyborach. I ogromnie cieszy mnie wysoka frekwencja. Tak było przy ostatnich wyborach prezydenckich i ostatnich wyborach parlamentarnych. Mam nadzieję, że tak będzie i tym razem w niezwykle istotnych wyborach europejskich. Idźmy na wybory. Namawiajmy do tego naszych bliskich, sąsiadów i znajomych. Zmieniajmy Europę w interesie naszej ojczyzny. Kształtujmy Europę w naszym interesie. Niech żyje Polska!
No i wracamy do rozmowy z panem Bartłomiejem Sienkiewiczem, panem posłem. Panie pośle, o wyborach euro jeszcze opowiemy i porozmawiamy, natomiast chciałabym wrócić do sprawy żołnierzy i te, zamknąć ten temat. Dlaczego opinia publiczna tak późno się dowiaduje? Dwa miesiące.
Tego nie wiemy właśnie i to, jak rozumiem, premier tej informacji zażądał od ministrów.
Wicepremier Kosiniak-Kamysz mówił dzisiaj, że dostał pakiet informacji. Nie wiedział, że żołnierze zostali zatrzymani i skuci w kajdanki.
W tej sprawie jest wiele pytań, ale namawiam na to, żebyśmy zaufali państwu. Znaczy zaufali regułom państwa. Jeśli coś się dzieje, co budzi niepokój, to państwo ma wyłożyć papiery na stół, przeprowadzić yy, sprawdzenie i to właśnie się dzieje. Czekamy na decyzję i czekamy na pełnię obrazu. Bo ten obraz się, pani redaktor, ten obraz się nie układa tak naprawdę w jakąś wyrazistą historię.
Tylko czy żołnierze w ogóle powinni mieć stawiane zarzuty w tak...
Jak to się stało, że minister sprawiedliwości nic o tym nie wiedział? Jak to się stało, że, jak rozumiem, najwyższe czynniki w państwie też się o tym nie dowiedziały? Jak to się stało, że ta historia została właściwie opowiedziana?
No ale to co ma pretensje pan do premiera Kosiniaka-Kamysza, że nie przekazał informacji premierowi Tuskowi?
Nie, opowiedziana, jeśli mogę skończyć, to bym wytłumaczył, dobrze?
Bardzo proszę.
I nagle się okazuje, że ta historia jest opowiadana przez najbliższych współpracowników Zbigniewa Ziobry na forach gromadzących prokuratorów ziobrowskich i w portalu braci Karnowskich, uderzeniowej takiej szczujni pisowskiej od dawna. Tu się, to się układa w niepokojący obraz i dlatego uważam, że powinno być to wyjaśnione do dna i premier to zresztą zapowiedział i mam nadzieję, że jutro będziemy w zupełnie innej sytuacji niż dzisiaj.
Czy żołnierze w ogóle powinni mieć stawiane zarzuty w tak newralgicznej sytuacji? No dzisiaj doszło do śmierci żołnierza zaatakowaną przez przestępców, no bo no nie byli to imigranci, tylko po prostu bandyci.
To byli bandyci, bo my się bronimy przed tak naprawdę nie uchodźcami, tylko przed bandytami nasyłanymi przez Putina i Łukaszenkę. I ta tragiczna śmierć potwierdza, że mamy do czynienia po drugiej stronie z regularnym, regularną wojną wydaną Europie i Polsce przez Łukaszenkę i Putina. To, że ona jest innymi narzędziami, to jest zupełnie inna historia.
Tylko nie od teraz jest ta wojna.
To, że ona eskaluje w tej chwili coraz bardziej, widzimy wszyscy. To teraz Putin zapowiada wzmacnianie terrorystów uderzających w Europę. To teraz się rozstrzyga sytuacja na froncie ukraińskim. I nie ma tutaj w ogóle co mówić. Żołnierze polscy są od tego, żeby chronić polską granicę i nikt nie ma prawa ich z tego obowiązku wyprowadzać w kajdankach.
Mówił pan o tym, że premier Tusk jutro zabierze głos, to co powie według pana?
I to jest oczywiste, ale
To znaczy, czy będzie dymisja prokuratora Janeczka, zastępcy prokuratora generalnego?
pani redaktor, pani redaktor, ta sprawa musi, ta sprawa musi być zbadana do dna. Nie wiem, jaki będzie efekt tego, przecież nie jestem w rządzie. Natomiast jestem przekonany, że zostanie zbadana i opinia publiczna zostanie o tym poinformowana. Natomiast niepokojące jest to, że prokurator mówi najpierw, że nic nie wiedział, a potem w dokumentach okazuje się, że wiedział. No to jest coś, co też musi być zbadane.
Jarosław Kaczyński mówi, panie ministrze, wstyd i hańba, a były premier Morawiecki domaga się głowy premiera Tuska.
Premier Morawiecki użył takiego przy tym sformułowania, że premier ponosi pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje. Akurat ten pan, pan Morawiecki, powinien milczeć w tej sprawie, ponieważ w, w myśl tej logiki i prawdy ponosi odpowiedzialność za całe zorganizowane złodziejstwo obozu Zjednoczonej Prawicy przez osiem lat, w której nie zrobił nic, a prokuratura Ziobrowa nie zrobiła niczego, nie wszczęła żadnego postępowania w tej sprawie. Teraz się zmagamy z tą zorganizowaną mafią i której, zdaje się, broni i Kaczyński, i Morawiecki.
I Duda.
Platforma głosowała przeciwko zaporze na polsko-białoruskiej granicy. Teraz chce ją wzmacniać, ale Prawo i Sprawiedliwość mówi, to przeproście.
He, tak, tak, przeproście i spadajcie. Tak brzmi mniej więcej ten komunikat od PiSu. Tak, głosowaliśmy przeciw. Głosowaliśmy przeciw, mówiąc, że to będzie propaganduwa, że to nie będzie żadna zapora, że to nic nie powstrzyma, że wydacie miliardy i nie uszczelnicie polskiej granicy. I wszystko to się sprawdziło. Panie redaktor, wszystko.
Ale gdyby nie było tej zapory, byłoby jeszcze gorzej, panie ministrze.
piętnaście sekund, piętnaście sekund trwa e, tak naprawdę za pomocą zwykłego lewarka samochodowego e, dostanie się e, na polską stronę.
Ale jakaś zapora jest.
Tak, tylko ona jest absolutnie niewystarczająca. Został ogłoszony plan nie tylko prawdziwej zapory, ale ufortyfikowania wschodniej granicy. I to jest jeden z priorytetów rządu. Mamy do czynienia z sąsiadem, wobec którego musimy się ufortyfikować, zapobiegając takim nieszczęściom, jakie miały miejsce do tej pory.
A Polska powinna wystąpić do NATO w trybie artykułu czwartego?
To chyba jeszcze nie jest ten moment.
No bo radził pan taki właśnie ruch w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Prawu i Sprawiedliwości.
Bo jeśli jest sytuacja, w której mamy do czynienia z masowymi przekroczeniami granicy i brakuje nam, yy, i brakuje nam sił, to rzeczywiście konsultacja w trybie artykułu czwartego jest yy, potrzebna.
Wtedy był kryzys na polsko-białoruskiej granicy.
Natomiast moim zdaniem w tej chwili mamy do czynienia z małymi, zdeterminowanymi grupami bandyckimi, które próbują sforsować tą granicę. To jest raczej zagrożenie terrorystyczne niż, niż masowe.
Ale też pierwszy raz doszło do śmierci polskiego żołnierza.
Pierwszy raz i to jest, i to jest właśnie ten powód, dla którego powinniśmy jak najszybciej ufortyfikować wschodnią granicę, żeby takie wypadki się nie mogły powtarzać.
Irytuje pana gra w ciuciu babkę, którą uskutecznia Daniel Obajtek z państwem.
Nie, traktuję to jako rodzaj błazeństwa, który trwa tak długo, póki pan Obajtek nie będzie musiał się rozliczyć z transakcji, które zawierał, z e, półtora miliarda, które ukradziono spółce Orlen w Szwajcarii, czyli nie będzie, który będzie się musiał tłumaczyć z tego niesłychanie podejrzanego dealu, jakim była sprzedaż prorosyjskim Węgrom właściwie polskiego rynku paliwowego. I wtedy to błaznowanie się skończy. Bo pan Obajtek w tej chwili mieszka gdzieś na Węgrzech i udaje kampanię w Podkarpaciu, wpadając tam na chwilę, bo nie jest ścigany żadnym listem gończym. Ale przyjdzie moment, w którym będzie musiał usiąść przed prokuratorem.
To tak, ale mamy sytuację, panie ministrze, taką, że Daniel Obajtek udziela wywiadów, a od kilku tygodni jest nieuchwytny dla prokuratury, dla komisji śledczej. No, prokuratura go wzywa, ten się nie stawia, bo jakby był ponad prawem. Za chwilę słyszę komunikat, że śledczy uzgodnili termin tego, tych zeznań na po wyborach, że to, to ośmiesza państwo.
Proszę pani, najważniejsze to jest to, że toczy się walec. I można błaznować przed walcem przez jakiś czas, ale na końcu ten walec e, błazna dogoni. E, po prostu to są normalne procedury, które zawiera prawo, że najpierw się wzywa, to ktoś odmawia, nakłada się jakąś karę, ten ktoś odmawia, potem jest przymusowe doprowadzenie, um, które się albo udaje, albo nie.
Tylko wiemy, że o, to, o co toczyła się ta gra, żeby, żeby nie zeznawał przed wyborami do Parlamentu Europejskiego i to się uda.
Znaczy, to jest pewien, to jest pewien proces. No tak, ale nikt go nie chce pozbawić mandatu. Mandat europarlamentarny nie chroni przed odpowiedzialnością karną we własnym kraju. Znaczy to Unia Europejska, Parlament Europejski decyduje, czy ten immunitet cofnąć, czy nie. Szczególnie Parlament Europejski jest wyczulony na sprawy dotyczące korupcji, czy też mówiąc inaczej, czystego złodziejstwa. W związku z tym niech nadal mm, pan Obajtek udaje takiego frika, ale moim zdaniem ten czas się skończy.
Gdy pan był jeszcze ministrem, na posiedzeniach rządu rzeczywiście uszy panu czasem więdły?
Nie, pan premier ma taki zwyczaj prowadzenia obrad dość wymagający, tak bym to nazwał.
No sam powiedział, że czasami uszy więdły.
Wymagający i to nie chodzi o jakieś wyrazy brzydkie, ale pewien rodzaj traktowania z powagą spraw, które jeśli dostrzega, że nie są dostatecznie poważnie traktowane przez ministrów, potrafi dać temu bardzo stanowczy wyraz i to, co przede wszystkim słychać na Radzie Ministrów, to cisza.
czwartego czerwca Donald Tusk sam powiedział, każdego dnia zaciskam pięści i zęby i myślę, musi być szybciej, musi być sprawniej.
Bo
Rząd, rządowi potrzebne jest przyspieszenie?
absolutnie tak, ja jestem przecież w kampanii wyborczej i właściwie od większości osób słyszę cały czas to samo. E, musicie przyspieszyć, musicie przyspieszyć. Nie może być tak, że to złodziejstwo, to zawłaszczanie państwa, to rozbijanie wspólnoty Polaków zostaje bez kary. E, tutaj no, jest wielka odpowiedzialność na resorcie sprawiedliwości, szczególnie na pionie prokuratorskim, aby te historie przyspieszyły. Mam nadzieję, że to się stanie.
Adam Bodnar wypełnia swoje zadanie?
No na pewno, oczywiście, że tak.
Nie, no bo wszyscy mówią o przyspieszeniu, tylko później się okazuje, że, że go nie ma.
Inaczej to byłoby, inaczej byłoby to, yy, myślę, yy, przedmiotem decyzji. Skoro nie ma takiej decyzji premiera o wymianie ministra, to uważam, że to yy, idzie w dobrą stronę i wierzę w to, że idzie w dobrą stronę.
Sam pan się wyrywał do kandydowania do Parlamentu Europejskiego, bo niektórzy się dziwią. Miał pan władzę, Ministerstwo Kultury i pan tak oddał.
Pole.
Tak, ale władza to nie wszystko. Ja akurat kocham politykę, ale nie zawsze kocham władzę. I, i powiem szczerze, to myślałem o tym, że jest taka możliwość, ale się nagle okazało, że mamy bardzo szczególny moment. I taki moment, w którym pomyślałem, że powinienem w tym wziąć udział.
Ale sam pan chciał?
Tak, ponieważ to jest moment, w którym to, co się będzie działo w Polsce, będzie się rozgrywało tak naprawdę na forum unijnym, ponieważ przyszłość Europy w tej chwili się waży. Znaczy, jeśli nie zbudujemy...
Ale co pan chce osiągnąć w Brukseli? Bo dzisiaj rzeczywiście czytam Die Welt, wymienia pana jako polityka, która może kształtować przyszłość Europy.
No bardzo proste.
To jaki ma pan plan?
Znaczy, Unia nie ma być Unią na czas spokoju. Unia ma być związkiem państw na czas kryzysu. I to takiego kryzysu, który za, z, zagraża bezpieczeństwu każdego państwa w Unii Europejskiej. Jeśli nie stać nas będzie na wspólną strategię e, postawienia Rosji tamy, to znaczy, że tak naprawdę tej Unii nie będzie i nie będzie bezpieczeństwa w Unii. To jest najwyższa stawka, jaką sobie można wyobrazić. I pomyślałem sobie, że to jest taki moment, w którym no, z jakimś tam swoim doświadczeniem, taką jakąś zdolnością do stawiania sprawy na ostrzu noża, mm, powinienem w tym wziąć udział.
A, a w jakiej sprawie chce pan stawiać e, na ostrzu noża? Jaką sprawę chce pan stawiać?
Znaczy Europa się musi obudzić, że to nie jest moment, w którym można przez parę miesięcy zbierać.
A nie jest przebudzona?
Moim zdaniem nie. Idą, to, to idzie za wolno. Znaczy ile czasu trwało tak naprawdę zorganizowanie pomocy Ukrainie i jakie były tego skutki tego, tego czasu? Jak to się dzieje, że właściwie druga, trzecia potęga gospodarcza w Polsce, w świecie i przemysłowa do tej pory nie jest w stanie uzgodnić regularnej produkcji amunicji na tyle, żeby można było powiedzieć Rosjanom, nam amunicji nie zabraknie, podobnie jak nie zabraknie jej Ukrainie.
A jest pan za tym, żeby ograniczyć prawo weta w Unii, zmienić traktaty?
Zdaje się, że w ogóle nie ma tematu zmiany traktatów.
Było, na razie zostało zawieszone na kołku, ale niektórzy, Lewica chce do tego wrócić, bo mamy do czynienia na przykład ze szantażem ze strony Viktora Orbana.
I nie wydaje mi się, żeby było... No tak, ale...
Sam pan mówi o tym, że trzeba przyspieszyć. No to jak jeden kraj blokuje wszystko, no to ma wszystkich w garści.
Tak, tylko my potrzebujemy działań tu i teraz, natychmiast. Zmiana traktatów to jest, to są lata. Znaczy, to się nie stanie w miesiąc. A my mamy problem wojny na Ukrainie teraz. Mamy teraz problem z Chinami, z Iranem, z Koreą Północną. Płonie świat wokół Europy. I mamy problem z uchodźcami. I my mamy go rozwiązywać teraz, a nie zastanawiać się, jak będzie za parę lat wyglądała mowa traktatu.
No tylko pakt migracyjny wszyscy zablokowali. Rząd polski Donalda Tuska też.
Też przeciwko, też przeciwko. No właśnie to jest ta, no...
No właśnie, no to, to jak to rozwiązać? Jak zbudować tą politykę migracyjną?
Damy sobie radę. Proszę nam, proszę nam uwierzyć.
No ale to też było negocjowane dziesięć lat i
Damy sobie radę. Było negocjowane przez poprzedni polski rząd, który zarówno Zielony Ład, z którym mamy wielkie kłopoty, jak i pakt migracyjny, miał wiele możliwości zablokowania tych rzeczy przez ostatnie lata i nie zrobił tego. I dobrze pani wie, dlaczego tego nie zrobił. Ponieważ liczył, że jak będzie grzeczny, to Unia pozwoli zawłaszczyć Kaczyńskiemu i Ziobrze polski wymiar sprawiedliwości. I łudzili się, że jak tutaj będą ustępować, to pozwoli im Unia tak naprawdę mieć swoich kieszonkowych sędziów i prokuratorów. Nie, nie pozwoliła, a myśmy zostali z tym ich, co tu dużo mówić, poddaństwem, jakim się wykazali w Unii Europejskiej.
Czy chce pan, żeby Komisja do Spraw Rosyjskich Wpływów zajęła się zbadaniem także afery podsłuchowej?
Jeśli będzie taka wola tej komisji, to tak, ale to, że
Ale pytam pana, czy pan by chciał?
tam była... Tak, chciałbym.
Bo pamiętam, jak sam pan mówił, mam nadzieję, że kiedyś w Polsce ta historia będzie sprawdzona przez odważnych ludzi.
Tak, chciałbym. I mam nadzieję, że to się przy okazji tego stanie. Ja prawdę mówiąc, bardzo bym chciał, żeby finałem tego była prokuratura, a nie tylko komisja, ponieważ te rzeczy niektóre się nie przedawniły. Tam ślad rosyjski był bardzo wyraźny. Ja mam swoje porachunki z Rosją jeszcze od bardzo długiego okresu czasu, jeszcze z czasów służby w służby.
A z Falentą też, tak? Który nagrywał pana potajemnie.
Nie, nie mówimy o płotkach. Mówię o Rosji, o polityce rosyjskiej w Polsce.
No ale on się przechwalał, że wtedy obali rząd. I to się udało de facto.
Tak, tak, ale jak mówię, tu nie, nie mówimy o, o tego rodzaju drobnych kryminalistach, tylko mówimy...
Ale czy w ogóle ta sprawa powinna być odgrzebana przez komisję? Bo na razie mam wrażenie, że komisja jeszcze nie wie, czym się zajmie. Dopiero wszyscy będą zgłaszali swoje propozycje.
Ale chwileczkę, dopiero powstała. Pani już oczekuje efektów, jeszcze komisja się nie zebrała.
Nie, jeszcze efektów nie, ale jakiś zakres tematyczny.
No właśnie, poczekajmy.
Bo jak rok ma działać, a dokładnie
Mam pełne zaufanie do składu, jaki jest w tej komisji i mam wrażenie, że to są ludzie, którzy są w stanie zmierzyć się z tym problemem całościowym, co jest generalnie sensem tej komisji, żeby nie badać poszczególnych wątków, nie koncentrować się, a co do prokuratury, a co służby, a coś tam, tylko zobaczyć obraz, bo ten obraz uwikłania Polski w, w politykę rosyjską miał jakichś swoich przedstawicieli tutaj, a zaczęło się tak naprawdę od taśmówki i o tym jestem najgłębiej przekonany.
pierwszy raport ma być lada moment. Czy w sprawie Trybunału Konstytucyjnego widać, jakie jest nastawienie pana prezydenta Dudy? Da się jeszcze coś zrobić przed wyborami prezydenckimi?
Trybunału Konstytucyjnego. No, ja jestem zwolennikiem, ja jestem zwolennikiem tego, o czym mówi pan profesor Sadurski, to znaczy uznać o nieistnienie Trybunału Konstytucyjnego.
Była uchwała, były apele, żeby zrezygnowali, nic się nie dzieje.
My nie mamy Trybunału Konstytucyjnego.
A to wygodne jest dla władzy, żeby nie było kontroli.
Przecież mamy, no a przepraszam bardzo, ale nie ma czegoś takiego jak Trybunał Konstytucyjny. No, no pani redaktor, o czym pani mówi?
No nie ma, to prawda, nie ma.
O kompletnej fikcji, o kucharce pana Kaszyńskiego, o lekko zaburzonej pewnej pani sędzi.
No nie ma, no są...
Wszystko na pasku PiSu, jakby oni mieli wytatuowane w ogóle legitymację PiSu na rękach. No i to jest Trybunał Konstytucyjny. O czym my mówimy? On nie istnieje. I warto, żeby Sejm nazwał rzeczy po imieniu. Nie ma Trybunału Konstytucyjnego. I ci ludzie, którzy zostali tam upakowani politycznie przez Kaczyńskiego, tak długo, póki tam będą, powodują, że tego Trybunału nie ma.
I frekwencja, jak, jakiej się pan spodziewa w eurowyborach? I czy orędzie według pana namówi, o, tak, namówi ludzi, żeby poszli do wyborów?
Nie wiem, od tego, od tego zależy, ale jeśli kończymy program, to ja mam jedną rzecz do powiedzenia. Chciałem podziękować i pani, i pani Dorocie Sznepf za to, że kiedy mm, pani Szydło w studiu wczoraj w debacie powiedziała o destrukcji mediów, że panie znalazły odwagę i powiedzieć, że to jest kłamstwo i że tak się nie robi. Gratuluję odwagi. Od tego są wolne media, że jeśli ktoś kłamie wprost, to można go po prostu skontr- skontrować.
Ale a to chyba stwierdzenie faktu. Nie, nie czuję się osłonką szczególnie odważną.
Od tego są właśnie media publiczne. Bardzo paniom dziękuję.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję także państwu. Do zobaczenia.